Halo, halo, siemaneczko, z tej strony w dzisiejszym niesamowitym materiale, moi drodzy, porozmawiamy sobie na temat aktualizacji 0.26.0, czyli aktualizacji halloweenowej, moi drodzy, co nowego, jakie skiny, jakie nowości, może jakiś Gold Pass, może jakiś Battle Pass, to wszystko dowiecie się w dzisiejszym materiale, więc zostawcie już teraz łapkę w górę, jeśli się cieszycie, że nowy update już nadchodzi i nowa aktualizacja będzie za niedługo z nami, bo takich newsów i smaczków jest jeszcze w tym materiale więcej, więc my nie przedłużając, zaczynamy z tym filmem. Byku, w ogóle słyszałeś, kiedy będą te nakładki i w ogóle ile będą kosztować?
Nakładki już są, możesz je kupić, wchodząc w link w opisie.
Moi kochani, koniec października się zbliża, za niedługo Halloween, za niedługo, moi drodzy, święto zmarłych, więc tutaj trzeba już zacząć powoli myśleć o aktualizacji halloweenowej, czyli taki, można powiedzieć, evencik. I on, moi drodzy, będzie na 100%, ponieważ już od kilku dobrych lat jest taki, moi drodzy, event i na początku nam wprowadzał same bardzo mocne naklejki, które uważam, że nadal są najlepszymi w gierce, jeśli chodzi o całą szczegółowość, moi drodzy, o wszystkie detale, o samo podejście twórców do tych oto i rzeczy, ponieważ jak sami wiecie, coś co robicie pierwszy raz, zawsze chcecie, żeby to wyglądało picuś, glancuś, a później już zależy, jak to wszystko wychodzi. Tak samo w filmach, moi drodzy, i tak samo w standoffie. Na początku te naklejeczki były naprawdę bardzo fajne, twórczość halloweenowa, a później te naklejki, różne takie graffiti i tak dalej zostało pododawane. W tamtym roku chyba dodali nam twórcy graffiti, z tego co pamiętam, ale w tym roku, moi drodzy, twórcy ponownie postanowili postawić na spina, który będzie już na 99,9%. Zawsze, moi drodzy, może być różnie, ale pamiętajcie, że ten spin będzie, moi drodzy, i w tym spinie, moi kochani, będzie na pewno do wygrania kosa. Jaka kosa? Dowiecie się za chwileczkę, moi drodzy, ponieważ teraz chcę wam pokazać jednego ze screenów, a screen dotyczy rozmowy z oczywiście studiem Axlebolt oraz jednego z twórców. Twórca na swoim fanpage'u pisze, że otrzymaliśmy komentarz od dewelopera Standoffa dotyczącego nowego traileru aktualizacji 0.26.0. Zwiastun nadchodzi i będzie wkrótce, moi drodzy. W tym tygodniu spodziewamy się zwiastunu i nie możemy się doczekać kontynuacji historii Beholdera. Moi drodzy, pamiętacie? Beholder says hello. Ja, moi drodzy, pamiętam to normalnie, jakby to było wczoraj, nie? Normalnie, jakby to było wczoraj. Ale, moi kochani, już na pewno wiecie, że zwiastun będzie za niedługo i już w tym tygodniu tak naprawdę, bo to już twórcy, znaczy informacja do największego oczywiście youtubera, czyli Velia, dostał informację od twórców, że już w tym tygodniu będzie, moi drodzy, zwiastun, więc na pewno możecie już się przyszykować na to, że zwiastun będzie na pewno gruby, ponieważ to będzie kontynuacja historii Beholdera. No i moi drodzy, jeśli będzie kontynuacja historii, to oczywiście nowy evencik i Gold Pass, a jak będzie wyglądał, moi drodzy, jak się będzie wstępnie nazywał, ponieważ wstępnie najprawdopodobniej nazwa będzie Subject X, moi kochani, jak pewnie teraz widzicie na screenie, tak to wygląda. Jeśli nie widzicie na screenie, to pewnie gdzieś tam wrzucę link, oczywiście w opisie, ponieważ czasami po prostu nie mogę wrzucać, ale taka informacja. I tutaj, moi kochani, jak pewnie widzicie, po prawej stronie mamy odgrzewany kotlet, jak na razie tylko jeden, czyli oczywiście Fang. Jest oczywiście, to jest nowa kosa, zielona, jak pewnie widzicie. Jest Gold Pass i Gold Pass Plus, co w ogóle mnie to zdziwiło, ponieważ no Zazwyczaj to był Gold Pass, że wiecie, możecie sobie kupić Gold Passa, ale jakiego Gold Pass Plus? Gold Pass Plus, mój drogi, to stary był, no nie było, nie? To ja też w ogóle w szoku jestem. A tam tutaj na dole oczywiście mamy jakieś tam procenty i tak dalej. Ile zapewne, moi drodzy, będzie kosztować ten cały Gold Pass. No i moi drodzy, co do tego spina, to oczywiście tutaj widzicie, jak to będzie wyglądać. Mamy screena, oczywiście zamiast tej kosy, choć w sumie tak naprawdę możliwe, że będzie podobna kosa. No, spin będzie wyglądał jak praktycznie w każdy event. Czy to, moi drodzy, jest zimowy, czy to Halloween. Tak to właśnie będzie, moi kochani, wyglądać. Jak zawsze mamy skrzyneczki, mamy jakieś naklejeczki, mamy w sumie chyba nawet i graffiti i te coiny. Te coiny, moi drodzy, to jest zgubna rzecz czasami, ponieważ te coiny możemy wygrać i zazwyczaj ich pewnie będzie więcej, albo więcej procent szans będzie na te coiny, żeby je zgarnąć, ale tak samo i będzie koska. Więc to, moi drodzy, jest pewniak. No i tam, jak pewnie widzicie, po prawej stronie mamy tak jakby te levele, które będziemy mogli sobie odblokować, czyli pierwszy, jak widzę, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. No i moi drodzy, z każdym levelem będziemy mieć i jeszcze więcej skinów do wygrania w lepszej jakości. Na pewno na końcu będzie kosa, ale z każdym oczywiście stopniem będziemy mieć mniej szans na wygranie tego czy tamtego. Możliwe, że szanse będą takie same, ale co do tych coinów, moi drodzy, to po prostu wy zgarniacie te coiny, zgarniacie, zgarniacie, zgarniacie i później po raz kolejny te coiny możecie użyć chyba do tego, żeby otworzyć albo żeby na przykład ulepszyć sobie jakiś tam level na jakimś stopniu i później zgarnąć jakiegoś skinka. Kolejna sprawa to jest oczywiście nowy tryb. Możemy tutaj przypuszczać, że to będzie po raz kolejny, no bądź co bądź odświeżany kotlet, ale możliwe, że nie będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wstępnie uważam, że to będzie tryb po prostu zwykły, halloweenowy, gdzie będziecie mieć tryb zombie mod czy coś takiego, ale za to bardzo mi się podobał taki jeden tryb halloweenowy, chyba to była druga odsłona takiego eventu, gdzie mieliśmy, moi drodzy, po prostu superancką bitwę dyń, co nie, że wiecie, po prostu rzucaliście dyniami do jakiegoś tam, wiecie, do jakiegoś kółka. To było ultra kozackie. Jeśli ty też, mój drogi, byłeś wtedy, grałeś Standoffa, napisz hashtag dynie. Chciałbym zobaczyć, ilu z was grało wtedy już w Standoffa. No i kolejna bardzo istotna rzecz, którą ostatnio zauważyli ludzie grający, obserwujący Standoffa i poczynania deweloperów. Moi kochani, jak pewnie teraz widzicie na zdjęciu, jest to mało prawdopodobne, ale może tak być, ponieważ no to jest screen skądś tam jednak wyciągnięty. Mamy tutaj zdjęcie największego twórcy internetowego, jeśli chodzi o Standoff 2. I przy jego profilu, przy jego nazwie na profilu jest taki znaczek, no jak macie na przykład, nie wiem, na Twitterze, na Instagramie, te wszystkie takie ptaszki, tylko że to jest, moi drodzy, na kolor zielony, co może oznaczać, wielcy twórcy, którzy mają współpracę z mediami albo po prostu ze studiem Axlebolt, będą mieć zawsze przy profilu taki znaczek, że to jest po prostu twórca, który zawsze współpracuje z tą grą i uważam, że to jest bardzo fajny tutaj zastrzyk. Mam nadzieję, że takie coś wejdzie w życie, no i że później to twórcy będą ulepszać do tego poziomu, że po prostu mniejsi twórcy, tacy Tacy na przykład jak ja, będą także taki oto i tutaj ticzek, czy tam ptaszek po prostu zgarnąć i po prostu przy profilu będzie, że twórca Standoff 2, no bo moi drodzy, to jest jednak jakieś tam wyróżnienie, tak? To jest jakieś tam wyróżnienie. Ja zawsze uważam, że takie coś, co jest wyróżniające, co cię tutaj postawia w takim gronie wyjątkowego, że po prostu ty coś robisz, działasz, że ta gra się rozwija, to ta gra i ogólnie społeczność, jeśli chodzi o polską społeczność, to zawsze jest to gdzieś tam miłe wyróżnienie, że no twórcy to doceniają, że ty pomagasz, że gdzieś tam angażujesz tą społeczność i tak dalej, więc to było bardzo fajne. Najpierw dla dużych twórców, żeby to przetestować, a później dla mniejszych. A teraz mamy logo Standoff 2. Wyobraźcie sobie, że tak to by wyglądało, nie? Ja nie wiem, moi drodzy, czy to jest prawda, możliwe i najprawdopodobniej to będzie prawda, ale zawsze trzeba wiedzieć o tym, że gdzieś tam margines błędu może się pojawić. No i ogólnie zobaczcie, to jest CT, bardzo, bardzo mocno podobne zdjęcie, jeśli chodzi o awatar gry na sklepie Play, ponieważ to będzie awatar gry na sklepie Play. Bardzo podobne zdjęcie do któregoś z właśnie, gdy był event dotyczący właśnie Halloween. Wtedy było bardzo podobne zdjęcie i tak samo antyterroryści byli jako właśnie zombie, tylko że na mapie raz. To jest w ogóle, moi drodzy, bardzo, bardzo dawny temat. Chyba to jest pierwszy event Halloween i wtedy twórcy naprawdę się bardzo postarali. Gra wyglądała naprawdę fajnie. Mieliśmy też chyba wtedy wysokie skoki, z tego co pamiętam. Wiecie, że tą opcję, ale ogólnie gierka naprawdę, moi drodzy, tamte czasy były miód malina, twórcy się naprawdę starali i teraz tak samo się starają, tylko wydaje mi się, że nadmiar tych wszystkich skinów, moi drodzy, naklejek, graffiti, to po prostu się coraz bardziej, wydaje mi się, że po prostu są albo mniej dorobione, albo po prostu stawiają na ilość, a nie jakość. To jest, moi drodzy, tylko moje indywidualne zdanie, moje osobiste, więc przejrzeć sobie rynek, jak to wygląda, a jeśli chodzi oczywiście o Halloween, no to tutaj naprawdę fajnie awatar wygląda, choć chciałbym, żeby wyglądał trochę lepiej. No i to już mamy po prostu informację, że to antyterroryści będą tymi złymi, ponieważ ostatnio byli terroryści, którzy się tam przemieniali gdzieś tam w jakiegoś ziomka, który biegał po tej całej mapie i tak dalej. A tutaj będzie oczywiście teraz strona antyterrorystów. Moi drodzy, co jeszcze do Gold Passa, ponieważ tutaj lekko zapomniałem. Moi drodzy, Gold Pass, maksymalna liczba leveli, którą po prostu będziecie mogli zrobić, kupić i tak dalej, to po prostu będzie 180 leveli, które będziecie mogli zakupić, czyli wydaje mi się, że to będzie po prostu Gold Pass, gdzie będziecie mieć po prostu 30 leveli, będziecie mieć na to 30 dni i później przez jakiś tam miesiąc bodajże nic nie będzie się działo, jeśli chodzi o standoffa, a później wyjdzie event po prostu jak zawsze zimowy, czyli na przykład Winter Fun, czy tam Winter coś tam, wiecie, po prostu zimowy, jakiś tam fajny evencik i tak dalej. No i tutaj oczywiście mamy już na tym screenie, którego pewnie widzicie, potwierdzenie, że nazwa tego całego eventu, wydarzenia to będzie oczywiście Subject X i tutaj oczywiście jest odwołanie do Gold Passa, którego po prostu będziecie mogli nabyć i tak dalej. Wersja 0.26.0 Mam nadzieję, że w tej wersji wprowadzą coś więcej niż tylko co tutaj jest pokazane, ponieważ jeśli by wprowadzili, to by było naprawdę chapeau bas, coś by na przykład mogli zmienić lekko na mapach, na przykład jeśli chodzi o Duna, jakieś tam lekkie rzeczy, albo na przykład na Sakurze trochę polepszyć penetrację poszczególnych ścian, ponieważ jak sami wiecie, Sakura to jest po prostu mapa z jednego wielkiego kartonu. A samo logo tego wszystkiego, co tutaj będziemy mieli za kilka dni, będzie wyglądać właśnie w taki oto sposób, że mi przypomina gdzieś tam lekko strukturę DNA, no bo jak sami widzicie, po prostu te osoby, które już miały gdzieś tam to na biologii, na przyrodzie i tak dalej, to po prostu bardzo fajnie to odwzorowuje, albo na przykład po prostu Subject X, sam X, moi drodzy, ale też, moi drodzy, możliwe, że to jest jakieś połączenie, na przykład wiecie, tak jakby to X to jest jakaś maska, a te takie kreski, jak pewnie widzicie, jakby odwrócić to całe zdjęcie, to na przykład mogłyby być zęby i na przykład mogłoby być to odwzorowanie do wersji halloweenowej i całego eventu. Nie wiem, moi drodzy, jak wy, ale ja naprawdę bardzo mocno trzymam kciuki, żeby to wyszło jak najlepiej, a już w tym tygodniu będzie trailer, na pewno, moi drodzy, go omówimy, ten zwiastun będzie także omawiany przeze mnie na kanale i spodziewajcie się, że po prostu będzie gruby materiał, a jeszcze grubsza aktualizacja już za kilka dni. Co o tym sądzicie, jak się na to zapatrujecie, ale przede wszystkim z tego, co widzieliście, czy będziecie kupować Gold Passa? Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, a ja wam serdecznie dziękuję za ten materiał, że dotrwaliście do końca, oglądaliście. Życzę wam udanego dzionka, trzymajcie się, no i hejka.
Life changes just open the door. One thing's certain.